Witam na kolejnej konferencji prasowej, w której uczestniczą senator Rzeczypospolitej pan Maciej Witczak i poseł na Sejm pan Marek Matuszewski. Sprawa dotyczy sytuacji, jaka powstała po tym, co tu w mieście słynnie nazywa się przewrotem. Chodzi o klub PiS. Oddaję głos panu senatorowi.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak już tutaj przewodniczący klubu powiedział, ostatnia sytuacja na sesji spowodowała to, że Państwa po pierwsze dzisiaj zaprosiliśmy, po drugie chcemy Państwu przedstawić nasze działania, nasze stanowisko. W związku z zaistniałą sytuacją wnioskujemy do pana przewodniczącego, do szefa regionu, do pana posła Marka Matuszewskiego o przede wszystkim usunięcie z PiS-u pani Bożeny Kozłowskiej, pana Andrzeja Żeligowskiego, przewodniczącego Rady Miasta oraz pana Jarosława Lesmana. Ponadto z klubu zostają usunięci te trzy osoby plus pani Iwona Marczak, która nie jest członkiem PiS-u, a znajduje się w naszym klubie. Taki wniosek zostaje złożony panu posłowi i dalej sytuacja, może pan poseł przedstawi, co będziemy ewentualnie dalej w tej sprawie działać.
Szanowni Państwo, postępowanie będzie następujące. Oczywiście pani Bożena Kozłowska to w zasadzie już się postawiła poza Prawem i Sprawiedliwością, bo pozwolić się, że tak powiem, zgłosić na wiceprzewodniczącego Rady Miasta Pabianice przez, z tego co mnie poinformowano, radną Platformy Obywatelskiej, to jest nie do pomyślenia, tym bardziej, że można powiedzieć parę minut przed został odwołany wiceprzewodniczący Rady Miasta Pabianic z Prawa i Sprawiedliwości. Więc absolutnie tutaj będzie, myślę, rozstrzygnięcie przez najwyższe władze Prawa i Sprawiedliwości, usunięcie z partii. Ja przesyłam taki wniosek. Co do tych dwóch osób innych, też zapoznam się z wnioskiem i przekażę do władz partii, do pana prezesa partii Prawo i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego, aby podjąć odpowiednie decyzje. Jeżeli tu jest taka argumentacja wagi bardzo, że tak powiem, poważnej, łamanie statutu partii, to te osoby też będą wykluczone, ta jedna osoba wykluczona z partii, a ta druga osoba, jeśli chodzi o funkcję bycia w klubie radnych, to tutaj oczywiście pan przewodniczący wspólnie z radnymi Rady Miasta Pabianic podejmuje decyzję, bo moja władza jest, jeśli chodzi o członków partii Prawo i Sprawiedliwość, a z tego, co pan tu powiedział, pani Marczak nie jest członkinią partii Prawo i Sprawiedliwość, w związku z tym myślę, że tu klub lada moment podejmie właściwe decyzje.
Dziękuję. Czy macie Państwo pytania?
Ja mam jedno pytanie. Pani Grażyna Wójcik z Platformy Obywatelskiej podczas składania wniosku o powołanie nowych wiceprzewodniczących powiedziała, że dobrym obyczajem jest, jeśli w prezydium, tak, Rady zasiada każdy z przedstawicieli klubów Rady Miejskiej. Czy jakby wy będziecie teraz ubiegać się o to, żeby mieć jednak swojego wiceprzewodniczącego? No bo jeszcze w piątek jakby to pani Kozłowska niby miała zostać wybrana jako ten przedstawiciel, tak? No a w tym wypadku, jeżeli zostaje usunięta w ogóle ze struktur partyjnych, to czy klub PiS będzie ubiegał się o swoje, jakby o to, żeby mieć swojego przedstawiciela w prezydium Rady Miejskiej?
Oczywiście, będziemy się ubiegać. Ja myślę, że tutaj pan Andrzej Żeligowski honorowo zrezygnuje z funkcji przewodniczącego Rady Miasta. Liczę na to, że nie mając już teraz naszego poparcia, po prostu odda tą funkcję i zachowa się honorowo. A my będziemy wnioskować jako no teraz drugie największe ugrupowanie o swojego wiceprzewodniczącego. Ewentualnie o przewodniczącego Rady Miasta.
A dlaczego taka decyzja wobec pana Jarosława Lesmana? Bo z tego co pamiętam, on wyszedł z sali. Znaczy wyszedł z sali, a zostały trzy osoby, pan Żeligowski, pani Bożena Kozłowska i pani Iwona Marczak, a ma być wykluczony także pan Jarosław Lesman.
Pan Jarosław Lesman, wcześniej odbyło się spotkanie tutaj u mnie w biurze z radnymi miejskimi. Na tym zebraniu podjęliśmy decyzję, że nie dajemy panu prezydentowi tutaj poparcia w sprawie udzielenia mu absolutorium. Była to dyscyplina partyjna i po prostu kolejny raz pan Lesman niestety, ale tutaj wyłamał się i postanowiliśmy, że również pan Lesman zostanie, że tak powiem, wykluczony z klubu.
Jak wiadomo, to wykluczanie, wniosek o wykluczenie pani Bożeny Kozłowskiej to ma swoją historię, bo już trafił wcześniej do pana posła. Ja nawet dzwoniłam parokrotnie, pytając, co ze sprawą zawieszenia pani Bożeny, bo ona była mocno niejednoznaczna.
Byłem.
Czy to znaczyło, że chcieliście dać państwo szansę pani Bożenie?
Szanowna Pani, odpowiedni wniosek został przeze mnie przekazany do władz najwyższych, a teraz jeszcze, można powiedzieć, została postawiona kropka nad i. Tu już nie ma absolutnie żadnych innych, tak mi się wydaje, bo to władze naczelne podejmują Prawa i Sprawiedliwości decyzję ostateczną. Ja wnioskuję, no ale no, ja jeszcze tym bardziej ten wniosek teraz w błyskawicznym tempie, ja już go uzasadniłem i jest ten wniosek w Warszawie.
Panie pośle, a czy były jakieś rozmowy z panią Bożeną dyscyplinujące, tłumaczące, na czym polega działanie w grupie?
Pani Bożena, przepraszam, wielokrotnie była zapraszana na nasze spotkania, ale ostatnio tak się składało, że nie miała czasu lub jakieś inne dodatkowe zajęcia raptem jej wypadały i nie mieliśmy ostatnio możliwości nawet porozmawiania z nią, mimo tego, że była zapraszana do nas.
A jak pan poseł może skomentować to, że bardzo blisko współpracuje pani Bożena z panią poseł Pieluchą?
Wie pani, ja powiem, pani redaktor, że rozmawiałem z panią poseł Pieluchą Beatą i pani poseł przekazała mi, bo rozmawiałem tuż po tych wydarzeniach tutaj w Pabianicach, że ona nie traktuje w jakiś sposób szczególny panią Kozłowską i będzie, że tak powiem, też podejmować odpowiednie kroki, nawet jeśli chodzi o tę pracę taką drobną, jaką wokół pani poseł wykonywała pani Bożena. To jest w tym momencie, szanowni państwo, już koniec pani Bożeny Kozłowskiej, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość. Szkoda, bo ludzie wybierali w dużej mierze też kierowali się wyborcy tym, że pani Bożena kandydowała z listy Prawa i Sprawiedliwości. No ale cóż, to samo dotyczy innych, którzy być może będą wykluczeni z klubu za chwilę lub wykluczeni z partii. Bo zawsze uważam, że powinno się, tak nasza partia mówi, że jeżeli się kandyduje z danej listy, no to trzeba się utożsamiać z programem, z ideami tej partii i szanować też wyborców. Wyborcy głosowali na te osoby w dużej mierze też ze względu na to, że były to osoby z listy Prawa i Sprawiedliwości.
Czy jeszcze ktoś z Państwa ma pytania?
Ja mam do pana senatora Łuczaka. Nie rozumiem pana podejścia do absolutorium. Przecież przez ostatni rok pan też kierował tym urzędem i jakby pan sam sobie zaprzecza w tym momencie, nie przyznając absolutorium dla prezydenta. To tak podsumował pan swoją roczną pracę.
Nie do końca. Nie do końca, bo to, co mi się udało, to widać, tak? Ale proszę mi wierzyć, że wiele z tych działań było naprawdę okupione bardzo ciężką pracą, ponieważ panu prezydentowi często nie, że tak powiem,
No wydawało mi się, że pracuje wam się bardzo dobrze razem.
tak, na początku nam się pracowało bardzo dobrze, ale później naprawdę ta praca coraz trudniej zaczęła nam się w pewnych momentach troszkę układać. Na wiele jeszcze działań, które mieliśmy, że tak powiem, wiele pomysłów, no nie mieliśmy też zgody, tak, ze strony pana prezydenta. A głównie zaważyło to, że pan prezydent tutaj nie chciał, że tak powiem, tego naszego pomysłu odnośnie geotermii, gdzie były już prace dość mocno zaawansowane z naszej strony, były rozmowy, no ale nie było tutaj, że tak powiem, żadnego zainteresowania, tak?
A czy chcieliby się może Państwo odnieść, panowie, do przyczyn tego, można powiedzieć, no trochę rozpadu klubu?
Z tej strony.
Bo dużo się mówi, tak? Gdzieś w komentarzach, w kuluarach o tym, co się zadziało tak naprawdę, no bo straciliście czworo radnych już, tak? Co jest tego powodem?
Przede wszystkim nie, to, co powiedział pan poseł, tak? Niewykonywanie tutaj poleceń i nie zastosowanie się do decyzji zarządu powiatu, tak?
No tak, ale z czego wynika to niestosowanie się do tych poleceń?
Nie wiem, trudno, proszę zapytać tych czterech osób. Nam naprawdę jest trudno na to pytanie odpowiedzieć, tak? Oni po prostu uważają, że działają, że tak powiem, w dobrą stronę. Zostali, nie wiem, może omamieni tutaj jakimiś obietnicami i prawdopodobnie to zresztą widzimy po tych działaniach, prawda? Pani Kozłowska dzisiaj jest wiceprzewodniczącą Rady. Może jej zależało na tym, żeby zostać wiceprzewodniczącą Rady Miasta. No, trudno nam jest powiedzieć. My chcielibyśmy i chcemy naprawdę, żeby to miasto zmienić przede wszystkim, żeby coś w tym mieście w końcu zaczęło się dziać. A z tego, co widzimy, to po prostu no, nie robi się nic w tym kierunku, żeby cokolwiek tutaj w tym mieście zmienić.
Ja mogę powiedzieć, szanowni państwo, żeby była też jasność. Jeżeli pan senator, mieszkaniec Pabianic, wystąpi z jakąś inicjatywą, ja jestem wiceprzewodniczącym Komisji Kultury Fizycznej, Sportu i Turystyki i coś dobrego będzie chciał, żeby dokonać, bo tu się nikt nie obraża na miasto, żeby była jasność, to ja zawsze będę też służył pomocą, bo żeby państwo dobrze zrozumieli, tu są podejmowane decyzje wobec ludzi, którzy byli no, nielojalnymi członkami Prawa i Sprawiedliwości w pewnym sensie, ale i to jest jedna sprawa, ale miasto jako miasto, jeżeli będą jakieś inicjatywy zgłaszane, żeby poprzeć, to ja zawsze będę tutaj deklarował, pomogę panu senatorowi.
Nie, nie, nie.
Kolega tu pytając, tak sobie myślę, że